Francuski elektryk, to tu ci się może zepsuć i elektryka, i elektryka. Wy z siostrą walczycie o zdegradowanie z członka na znajomego rodziny? Ale ty wiesz, że nie kupuje się aut na F.
Tak, wiem. Fiatów, Fordów i francuskich.
Nie, w chuj brzydkich.
Teraz jest dopłata do elektryków.
No tak, bo bez dopłaty nikt by tego gówna nie kupił. A i to się dziwię, że kupują.
Ale mówiłeś, że wujek Wiesiek kiedyś przeżył miłość francuską.
Tak, ale w wojsku i niechętnie o tym wspomina. Jedź tu w prawo, pojedziemy do Matuszewskiego na działkę.
Po co?
Matuszewski ma staw, wjedziesz tym gównem do środka samochodu, się pozbędziesz, a i ryb się prądem nałowi. A wiesz, co oznacza Citroen po francusku? Kasacja.
No ale to auto nie emituje spalin.
No ale emituje zażenowanie. Gdyby nie kierownica, to nie wiadomo by było, gdzie tu przód, gdzie tył. Boże, ja czuję, że raka dostaję od samego patrzenia na to gówno. Miała być Francja elegancja, jest padaka z chujozą. A weź włącz tryb sport i pokaż, jak nie działa. Samochód bez rury to jak kierowca tira, który nie spuszcza paliwa. Przy 100 km na godzinę to się czujesz, jakbyś prowadził blender z padaczką. To auto jest idealne.
Idealne?
Idealne, żeby go zepchnąć z klifu w Normandii. To ma taki zasięg, że zanim dojedziesz do centrum, to już jesteś pieszym.
Tata, może to ja bym jakąś folią zabezpieczył?
Że ja się z twoją matką nie zabezpieczyłem, jak cię majstrowałem. I pamiętaj, nie bądź chuj. Obserwuj.